No dzień dobry, słuchajcie, nie widzieliśmy się już prawie rok. Taki żarcik. Słuchajcie, chciałam Was powitać w nowym roku, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym i z okazji tego nowego roku chciałabym Wam złożyć życzenia. Chciałabym Wam życzyć dużo, dużo, dużo zdrowia, bo to jest najważniejsze, bez zdrowia kompletnie nie ma nic. Chciałabym Wam życzyć dużo szczęścia, chciałabym Wam życzyć realizacji założonych celów, bo pamiętajcie, należy mieć cele, a nie marzenia i generalnie życzę Wam po prostu szczęścia, no i zdrowia, bo to jest najważniejsze w życiu prywatnym i po prostu w życiu zawodowym, tak żeby wszystko Wam się układało po Waszej myśli i żeby wszystko było mega, mega łatwe i mega przystępne dla Was, bo fajnie byłoby, jakby ten rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy był jednak mimo wszystko lepszy niż ten dwa tysiące dwudziesty, który był swoją drogą po prostu mieszaniną różnych katastrof, klęsk i w ogóle. Mamy nowy rok i liczę, że w tym nowym roku wszystko po prostu już będzie lepiej. Okej, to skoro część życzonkową mamy już za sobą, to chciałabym przejść już do tematu dzisiejszego odcinka, a tematem dzisiejszego odcinka jest to, jak schudnąć w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. A jeśli jesteś tu pierwszy raz, to cześć, ja mam na imię Martyna i jestem magistrem dietetyki klinicznej i tutaj na kanale pokazuję, jak w mega prosty i przystępny sposób zdrowo jeść, tak żeby nie pochłaniało to dużej części twojego, twojej doby i żeby też nie pochłaniało to dużej części twojego budżetu. Poruszam tutaj różne zagadnienia związane ze zdrowym żywieniem i generalnie żywieniem w różnych chorobach. Oprócz tego pokazuję, jak wygląda codzienność i życie z mukowiscydozą, bo właśnie na taką chorobę choruję i chciałam po prostu tutaj pokazać Wam, jak to wygląda, tak żebyście mniej więcej mogli zapoznać się z tym, co to jest za choroba, z czym to się je i w ogóle jak to wygląda. Nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, żeby być na bieżąco i dodatkowo zapraszam Cię na mojego Instagrama, na którym co wtorek pojawia się dietetyczny live o godzinie dziewiętnastej i poruszamy tam rozmaite zagadnienia związane ze zdrowym żywieniem, na których, na którym też na tym live'ie możesz zadawać mi rozmaite pytania i ja zawsze na te pytania odpowiem, więc, więc warto, tak? Win-win. <laughs> Słuchajcie, a przechodząc już do dzisiejszego odcinka, wiele osób w nowym roku chce sobie postanowić, że w tym roku schudnie i w tym roku będzie to skutecznie i bez efektu jojo. I słuchajcie, często takie osoby właśnie do mnie piszą w nowym roku: Martyna, chciałbym z Tobą podjąć współpracę dietetyczną, bo ja bym chciał schudnąć, chcę zmienić swoje nawyki żywieniowe i chcę po prostu lepiej wyglądać na lato. To jest, to jest zawsze, to jest zawsze argument, chcę lepiej wyglądać na lato. I słuchajcie, nie ma w tym kompletnie nic złego, ale niestety potem komplikuje się sprawa w momencie, kiedy te osoby tak po około miesiącu, dwóch przestają się do mnie odzywać. I kiedy ja tak się dobijam, dobijam, bo ja zawsze gdzieś tam chcę mieć bieżący kontakt z moim podopiecznym i pytam się, halo, co się dzieje, wszystko u Ciebie w porządku? To dostaję informację, nie, efekty są zbyt słabe, nie schudłam dziesięć kilo w miesiąc, więc ja to olewam, poddaję się i rzucam. I słuchajcie, najbardziej chodzi o to, żeby zakładając sobie różne cele, pamiętać o tym, że w środku nas musi, tak jakby z nas ze środka musi płynąć motywacja z wewnętrzna, tak? Bo ta motywacja zewnętrzna właśnie jest mega, mega krucha. I w sytuacji, kiedy my na przykład jest nowy rok i zaczynamy Po prostu myśleć sobie o jakimś zmianie sposobu żywienia, redukcji masy ciała i tak dalej, no to rzeczywiście jesteśmy zahajpowani, jesteśmy zmotywowani, tak, że w tym roku damy radę i że w tym roku po prostu wszystko będzie dobrze, bo w końcu nowy rok to nowa ja. A potem okazuje się, że efekty przychodzą bardzo, bardzo stopniowo, bardzo powoli, a my chcemy już efektów, bo ja już jestem tydzień na diecie i dlaczego ja jeszcze nie schudłam dziesięć kilogramów? A w diecie po prostu no, no nie da się tak zrobić, tak? Więc tutaj najważniejsze jest, żeby ta motywacja nie płynęła tylko z zewnątrz, ale również z wewnątrz, tak? Musicie pamiętać o tym, że redukcja masy ciała to nie jest tylko kaloryfer em, na brzuchu czy mega szczupła sylwetka. To również jest zmiana w sposobie żywienia na nasze zdrowie, tak? Zmiana w samopoczuciu. Po prostu czujemy się lepiej, mamy więcej energii, jesteśmy mniej senni i to też jest efekt, który musimy dostrzegać i doceniać, no bo, no bo jednak to też jest mega kluczowe dla naszego zdrowia. A po trzecie, redukując masę ciała w momencie, kiedy mamy nadwagę lub otyłość, rzeczywiście sprawiamy, że nasz organizm staje się zdrowszy, tak? Leczymy nasz organizm za pomocą właśnie tej diety, dzięki której, tak, on ma siłę, on ma siłę, żeby dobrze się rozwijać, żeby dobrze funkcjonować i cały czas spalamy tkankę tłuszczową, która notabene jest też, e, tkanka tłuszczowa wytwarza cytokiny prozapalne, więc po prostu można powiedzieć, że tkanka tłuszczowa wytwarza bezpośrednio stan zapalny w naszym organizmie, który znowu przyczynia się do rozwoju wielu rozmaitych chorób. Więc tutaj poza tym aspektem oczywiście wizualnym musimy pamiętać o tym, że proces odchudzania niesie ze sobą również inne korzyści. Zmiana w, zmiana w sposobie myślenia o jedzeniu, zmiana samopoczucia i również tutaj podstawowa poprawia, poprawa swojego zdrowia. Więc odchudzając się, musicie pamiętać o tym, żeby nie tylko skupiać się na tych efektach właśnie zewnętrznych, wizualnych, tylko właśnie doceniać te małe rzeczy, dzięki którym będziecie mogli w diecie wytrwać dłużej i nie poddacie się tak szybko, tak? Bo w momencie, kiedy my na przykład sobie ustalamy, że chcę schudnąć trzydzieści kilo i chcę do lata mieć mega wysportowaną, piękną sylwetkę, no, no i my po miesiącu nie zobaczymy tej pięknej sylwetki, bo to jest proces, tak? Gdyby to wszystko było takie proste, to na ulicach wszyscy byliby piękni, wysportowani i mega szczupli, no bo gdyby to przychodziło od tak, no to, to co to byłby za problem dla każdego, żeby chwilę się pomęczyć na jakiejś diecie, prawda? Więc tutaj, będąc właśnie na tej redukcji, musimy dostrzegać te małe rzeczy, dzięki którym nasza motywacja jest napędzana i nie spada tak gwałtownie. Jednak doceniając te małe rzeczy, my jesteśmy w stanie po prostu zapewnić sobie i naszemu organizmowi ten proces, tak? I ostatecznie osiągnąć ten nasz cel wizualny, ale wszystko, wszystko po kolei. Pamiętaj również o tym, że decydując się na dietę redukcyjną, nie przechodź na żadne głodówki, diety tysiąc kalorii, posty Dąbrowskiej, bo to nie ma kompletnie sensu. Słuchajcie, dieta redukcyjna ma być to dieta, dzięki której my zmienimy swoje nawyki żywieniowe. W momencie, kiedy my na przykład przejdziemy na taką dietę głodówkową, tak, i pomęczymy się, załóżmy te, nie wiem, dwa, trzy, cztery tygodnie, będąc na, na diecie tysiąc do tysiąc dwieście kilokalorii, A potem nagle wrócimy do swoich nawyków żywieniowych i będziemy jedli kotlety, ziemniaki z tłuszczem i inne, inne różne rzeczy, to w takim, w takiej sytuacji my po prostu bardzo szybko sprawimy, że nasza masa wróci do masy wyjściowej. A kompletnie nie o to chodzi, tak? No bo po co się, nie odchudzamy się tylko po to, żeby potem po, za, po miesiącu znowu były dokładnie e, masa ciała wyglądała tak samo. Więc tutaj jest mega ważna rzecz, żeby robić to z głową i żeby właśnie nie rzucać się na te wszystkie modne diety em, Dąbrowskiej, Kwaśniewskiego i tak dalej, tylko naprawdę zaufać nauce i w zdrowy, zbilansowany sposób schudnąć bez wyrzeczeń, jedząc węglowodany, jedząc nawet ciasto raz na jakiś czas. I oczywiście też nie rezygnując z takich produktów, bez których my sobie nie wyobrażamy naszego żywienia, bo w momencie, kiedy my na przykład bardzo lubimy coś jeść, na przykład, nie wiem, bardzo lubimy jeść tortille, tak? E, tortille. Lubimy bardzo jeść tortille i w momencie, kiedy my na przykład stwierdzimy, że nagle odstawiamy gluten, nie jemy żadnych pszennych rzeczy, to my tak będziemy tęsknić za tą tortillą, że po prostu no, będzie to z nami gdzieś tam cały czas chodziło, no i my będziemy nieszczęśliwi, będziemy sfrustrowani, a na koniec łatwiej doprowadzić właśnie do momentu, w którym my po prostu stwierdzimy, że olewamy, walimy wszystko, nic nie ma znaczenia i rzucamy się na jedzenie. Co oczywiście może skutkować tym, że zjemy, że zjemy kilka tysięcy kilokalorii i nasze efekty pójdą w niepamięć, przepadną po prostu, tak? Ale, ale, żeby nie było, że tylko tak gadam i nie daję Ci żadnych rozwiązań. Otóż mam super rozwiązanie, które ułatwi Ci i naprawdę sprawi, że schudniesz zdrowo i bezpiecznie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Otóż od jedenastego stycznia rusza moje wyzwanie. Jest to wyzwanie przemiana, która potrwa dwa miesiące. Od jedenastego stycznia do ósmego marca. I w trakcie tego projektu otrzymasz ode mnie cztery zbilansowane, mega pyszne, zdrowe jadłospisy, które będą składały się z posiłków, a posiłki z produktów, które dostaniesz w każdym sklepie, w każdym Lidlu, w każdej Biedronce, bo to dieta ma być dla Ciebie, a nie Ty dla diety. Pamiętaj o tym, to jest mega ważne. Bardzo mi właśnie zależało na tym, żeby potem nie było biegania po mieście i szukania jakichś wydziwianych składników, tylko żeby to było wszystko w mega prosty i przystępny sposób. Oprócz tego podczas całego projektu, czyli podczas tych dwóch miesięcy, odbędzie się osiem transmisji live. Będą to transmisje merytoryczne na, na, na rozmaite tematy związane z żywieniem. Na przykład jak zdrowo zakończyć redukcję masy ciała, jak nauczyć się zdrowych relacji z jedzeniem, czy na przykład to, jak jeść zdrowo, bez liczenia kalorii, czyli tak intuicyjnie. Będę tam oczywiście ja, służę, która będę, będę po prostu służyć całą swoją pomocą, już mi się plącze język. Oprócz tego otrzymasz ode mnie dostęp do grupy wsparcia, gdzie dokładnie każdy uczestnik, każdy, każdziutki ma dokładnie taki sam cel jak Ty, więc nie ma opcji po prostu, żeby w, z pomocą takiej ekipy poddać się, tak, i żeby ta motywacja spadła, bo wszyscy będziemy się tam nawzajem wspierać i motywować właśnie w tym naszym wyznaczonym celu. Poza tym otrzymasz ode mnie karty pracy. Będą to takie karty edukacyjno-motywacyjne, gdzieś tam z zakresu dietetyki, które po prostu mają Ci ułatwić um, wykształcenie zdrowych nawyków żywieniowych i po prostu poznanie trochę tego świata dietetyki z innej strony. Wartość projektu jest naprawdę ogromna, bo dostajesz to wszystko ode mnie.
I wartość projektu to ponad czterysta złotych. Natomiast ja sobie zdaję sprawę, że moi widzowie i moi obserwatorzy mają również inne wydatki i chciałabym, żeby na ten projekt mógł sobie po prostu pozwolić każdy. Więc koszt projektu jest to sto złotych za miesiąc. Tak jak powiedziałam, projekt potrwa dwa miesiące i w trakcie trwania tego projektu dostaniesz ode mnie te wszystkie, wszystkie rzeczy. Na grupie będę ja i będę tam służyć oczywiście swoją merytoryczną pomocą, jak tylko będę umiała, i również doświadczeniem. Będą też inni uczestnicy, którzy z pewnością będą odpowiadać na pytania innych uczestników i będziemy generalnie się tak napędzać, wspierać, więc jest to mega, mega opcja, żeby właśnie dołączyć do tego i nie pozostawiać losowi tego, czy schudniesz w tym dwa tysiące dwudziestym pierwszym, czy jednak nie, bo z moją pomocą i właśnie ze wsparciem innych uczestników po prostu jest to niemożliwe, żebyś się poddał, bo wszyscy mamy dokładnie taki sam cel. Jeśli chcesz zapisać się do tego projektu, to napisz koniecznie do mnie e-mail kontakt małpa martyna szpaczek kropka p l lub po prostu wejdź w link, który znajduje się w opisie pod tym filmem. A ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Jeśli oczywiście odcinek Wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subskrypcję, subskrypcję, żeby być na bieżąco i oczywiście zapraszam na mojego Instagrama, gdzie pojawiają się co wtorek dietetyczne live'y. Ja tam też jestem na co dzień, pokazuję, jak wygląda moja codzienność. Więc jeśli macie do mnie jeszcze jakieś pytanka, to ja oczywiście jestem standardowo dla Was w komentarzach, a my widzimy się już w następnym filmie. Cześć!